Witajcie zodiakalne koziorożce w czytaniu na wrzesień dla Was. To jest um, rozkład, który obejmuje uczucia, myśli, zamiary osoby, której, o którą pytacie, rada lub ostrzeżenie, prognoza, a także karty na finanse i kartę dla singli. Taka nowość po wakacjach wraca, ale oczywiście tradycyjnie zapraszam, zachęcam do korzystania z moich usług indywidualnych. Znajdziecie link do mnie, czy maila do mnie, kontakt ze mną w opisie filmu. Możecie zamawiać czytania zarówno w formie wideo, maila, ale także konsultacji telefonicznych, do których serdecznie Was zapraszam. Taka rozmowa zawsze nam daje większe możliwości w analizie tematu. Kochani, w tle czytania mamy kartę Gwiazdę. Gwiazda, czyli karta symbolizująca nam zodiakalnego wodnika, ale jak nie mamy wodnika, no to nic się nie dzieje. Po prostu taka informacja. Często w karcie gwieździe, jeżeli już jestem przy osobach, spotykamy też młodą dziewczynę lub ogólnie osobę młodszą. Karta gwiazdy to bardzo ładna i piękna karta w tarocie, która mówi o tym, aby nie tracić nadziei. Mówi o tym, że jesteśmy pod dobrą gwiazdą, że jesteśmy pod gwiazdą ochronną, że cokolwiek się dzieje, złagodzi się, że wszystko będzie w porządku, wszystko będzie dobrze, tak jak być powinno. Daje ta karta nadzieję i niejako obietnicę, że pewne sprawy się ułożą. Najlepiej jak mogą dla nas. Bardzo ładna karta, chyba moja ulubiona w tarocie. Jest bardzo subtelna, bardzo delikatna, bardzo taka łagodna i gładka. No po prostu w niej jest pełno czułości i miłości. Takiej bardzo, bardzo czystej, która nie ma oczekiwań. Przejdźmy do rozkładu. No, osoba, o której myślicie, bądź ewentualnie wy, jeśli rozkład jest odwrotny dla was, to karta ósemki mieczy. Ósemka mieczy jest kartą serca, a więc ktoś jest troszkę zablokowany w sercu przez swoją głowę. Czyli w głowie są rozmaite scenariusze, wydawanie się, że ktoś nie potrafi wyjść poza pewien schemat postępowania, myślenia, działania. Mam trochę wrażenie, że kogoś coś poróżniło lub ktoś ma wrażenie, że relacja, która tutaj jest gdzieś tam opisywana, mm, że ta relacja może być początkowa albo rozwija się na jakiejś płaszczyźnie, w której możecie, nie, możecie mieć trudność, żeby być razem, no nie wiem. To mogą być, w ósemce mieczy mogą być różnice oczywiście związane z normami społecznymi, jak na przykład różnica wieku, e, nie wiem, statusów społecznych, <laughs> kast, e, na przykład pracy w jednej firmie na bardzo, bardzo odległych stanowiskach, czyli ktoś jest nad, ktoś jest pod, oczywiście zawodowo, e, czy chociażby kwestie orientacji seksualnej, jakiejś tożsamości kulturowej, etnicznej i tak dalej, i tak dalej. Ósemka mieczy jest taką kartą, że pewien sposób myślenia nas blokuje w sercu. Stąd też w myślach jest księżyc, wielka niewiadoma, zastanawianie się, dokąd to prowadzi, błądzenie niejako we mgle, tajemnice i sekrety, cisza. Ktoś próbuje iść za intuicją, ale nie, nie potrafi za bardzo stwierdzić, czy to, co czuje, jest prawdziwe, czy to, co pragnie, jest prawdziwe, czy jest jakąś formą iluzji. Ewentualnie myśli o jakimś romansie, o czymś niewinnym, bądź formach zbliżenia, które nie będą dosłowne i nie będą dosadne, ale w jakiś sposób będą trzymały te dwie osoby ze sobą na nici porozumienia, w kontakcie wzrokowym, w jakimś takim kontakcie, w relacji, która mimo wszystko cały czas będzie dawać jakąś formę nadziei na to, że to wszystko się poukłada. Karta zamiarów to jednak as kielichów, czyli jedna ze stron chciałaby sięgnąć po ten kielich. No, głowa swoje, serce swoje, miłość na wyciągnięcie ręki i oto pytanie, czy uda Wam się wyruszyć, aby sięgnąć ten kielich, aby go wzajemnie sobie podarować i skosztować jego zawartość. W zamiarach jest as kielichów, czyli w zamiarach mimo wszystko jest, no przynajmniej patrzenie na ten kielich i rozważanie, w jaki sposób do niego się dostać, w jaki sposób przyciągnąć do siebie partnera lub partnerkę. I taką radą jest rydwan. Rydwan, czyli idź do przodu. No po prostu idź po to. To jest całkiem jasna, prosta i klarowna rada, ale jak myślę, że większość z nas wie, nasze ludzkie życia są takie i nasze takie ludzkie zachowania są takie, że bardzo często ograniczamy siebie, mimo że bardzo dużo pragniemy, a dwie osoby, które czują coś do siebie, z jakichś powodów często przemilczają to uczucie, a potem po latach wracają wspomnieniami do jakiegoś zachwytu, który mieli i się zastanawiają, czemu wtedy niczego nie uczynili wobec tej drugiej osoby. Czemu pozwolili, aby szansa na miłość została utracona. Choć oczywiście tutaj mówię trochę przesadzam, wiecie, o co chodzi z tą szansą na miłość. Nie tracimy nigdy miłości, ale Um, ale tę szansę, aby dzielić się z nią z konkretnym człowiekiem. Także Rydwan mówi, idź po to. Rydwan mówi też, kontroluj siebie, swoje myśli i emocje. Potrafisz zapanować nad swoimi instynktami, nad swoim ego, nad swoimi potrzebami i samemu kierować swoim życiem. Rydwan, karta piękna, trochę romansowa wprawdzie, ale mówi wprost, do dzieła. Dzięki temu jest szansa na dziesiątkę kielichów, czyli pełnię i szczęścia. Zobaczcie, tu mamy tylko asa kielichów, a zaraz później nastąpi dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów mówi nam o szczęściu, o satysfakcji. Niekoniecznie mówi nam, że założycie zaraz rodzinę, czy będziecie pełnią szczęścia em, z tą drugą osobą, czyli że osiągniecie to, czego pragniecie. Od razu na pstryknięcie palcem możliwe, czemu nie? Ale też ta karta nam mówi, że naprawdę możecie wzbić się na wyżyny, na których w tej chwili wydaje się, że trudno będzie się wzbić. Po prostu dziesiątka kielichów jest szansą na to, że, że te kielichy zostaną zapełnione tym jednym asem kielichów, tym takim dużym kielichem, tym małe. A więc ym, jest szansa na bycie razem, na cieszenie się sobą, na uczucia, na, na szczęście. No myślę, że bardzo przyjemne koziorożce dla Was przekaz, choć ósemką mieczy to się tak nie zapowiadało. Jeszcze, kochani, macie wisielca na pracę, finanse. Jakoś u większości znaków ten wrzesień wydaje się być taki męczący. Dużo zatrzymań, dużo takiego, takiej powolności, dużo e, zwlekania, <laughs> jeszcze pragnienia odpoczynku. A więc odpoczywajcie, czemu nie? Wisielec to jest karta medytacji. Yy, chociaż w pracy ciężko, <laughs> ciężko medytować, ale mm, karta sugeruje, że ten ewentualny powrót do pracy był na tyle spokojny, na ile y, tego potrzebujecie, żeby nic na siłę, żeby pamiętać o tym, że mm, warto zmieniać perspektywę patrzenia na pewne rzeczy, że być może to, co zadziało się w Was na urlopach czy w międzyczasie, po prostu e, nie uleciało z Was. Zmieniać perspektywę, patrzeć na świat do góry nogami, a wtedy naprawdę jest szansa na przebudzenie i oświecenie. Wisielec tradycyjnie wisi do góry nogami z aureolą, a więc jest oświecony, bo zmienił sposób patrzenia na wszystko. Także wisielec mówi, kochani, warto zmienić sposób myślenia, zastanowić się, co jest najważniejsze w życiu i się nie poświęcać, bo wisielec to karta poświęcania, a poświęcenie samo w sobie jest formą oczywiście bardzo tragizmu, tragiczną, e, więc zastanówcie się, czy warto poświęcać na przykład swój czas za pochwałę, której nie otrzymacie.
No i taki wisielec dla Was na pracę i finanse. Ale jeszcze są single i no single mają świetną kartę. Mają tak, mają gwiazdę i mają czwórkę buław, a to znaczy, że być może podczas jakiejś zabawy, spotkania, przyjęcia bądź domówki spotkacie bratnią duszę, siostrzaną duszę, jakąś duszę, <laughs> która będzie Wam bardzo bliska, osobę, z którą cudownie macie szansę spędzić wieczór, dzień, noc, a może i całe życie. To jest taka, właśnie to jest to, to jest to. E, możecie mieć nadzieję, wrażenie, że to będzie to. I Wam życzę tego wszystkim, jeśli chcecie poznać kogoś takiego, e, z którym połączy Was pewne porozumienie na takich niespodziewanych, niepowtarzalnych płaszczyznach. Jest tu ciepło wzajemne, jest tu zainteresowanie, jest tu taka głębia. Bardzo ładna ta karta jest, te karty, te połączenie tych kart. Więc czwórka buław mówi nam o tym, że jest szansa na poznanie kogoś, może wodnika, może ognistego znaku, może kogoś innego, ale po prostu szansa na to, żeby poznać kogoś, kto będzie Wam co najmniej bliskim przyjacielem. Co najmniej, a przecież przyjaźń jest bardzo wartościowa. Um, I co tam dalej jeszcze? No i tyle. Także oto słowo dla koziorożców na wrzesień. Trzymajcie się, kochani. Na razie, cześć.